Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na coś zupełnie, zupełnie nowego, zupełnie innego. Witajcie w Komiksowym Dojo, ja jestem Archisan i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na pierwsze popkulturowe podsumowanie miesiąca. Jako osoba, która lubi chodzić do kina, która lubi oglądać seriale, która lubi oglądać anime, która lubi sobie w coś pograć, pomyślałem, że podzielę się z wami moim takim podsumowaniem miesiąca. No i dzisiaj właśnie chciałbym zacząć od lutego. Akurat w lutym miałem dużo czasu, miałem troszkę urlopu, więc całkiem sporo się działo. I zacznijmy może od kina. Udało mi się pójść trzykrotnie do kina. Pierwszy film, na który zdążyłem jeszcze pójść, bo on już powoli się kończył, to Complete Unknown, który jest stworzony, tutaj sobie zobaczę, przez Jamesa Mangolda. James Mangold tak naprawdę to jest twórca Wolverine'ów dwóch, czyli tak tym się nie ma za bardzo co pochwalić, ale też zrobił Indiana Jonesa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, też raczej nie ma się czym pochwalić. Jego największy, chyba najlepszy film, jaki zrobił, to Le Mans sześćdziesiąt sześć. Complete Unknown to y, biograficzna historia o Bobie Dylanie. Boba Dylana gra Timothée Chalamet, więc świetny aktor. Mamy też w filmie Edwarda Nortona. Ja przyznam szczerze, uwielbiam biografię sportowców i właśnie muzyków. Dostajemy naprawdę fajnie zrobiony film, który w dużej mierze bazuje na muzyce. Jest tutaj bardzo dużo piosenek, bardzo dużo kawałków i to nie tylko samego Boba Dylana, ale też Joan Baez i innych znanych folkowych twórców. Jest tutaj więcej chyba śpiewania, więcej piosenek niż tak naprawdę pokazania takiej całej historii Boba Dylana. Co mnie akurat osobiście nie przeszkadza. Ja uwielbiam y, słuchać muzykę w filmach, może niekoniecznie w musicalowych, ale, ale właśnie w takich, w tego rodzaju filmach. I to się dobrze słuchało, ta muzyka jest tutaj świetna. Wielkie pochwały dla Timothée Chalameta, który y, śpiewał wszystkie te piosenki, który grał też na gitarze. Od kilku lat y, historie właśnie biograficzne o muzykach, y, gdzieś tam jakiś poziom tych historii wzrósł, bo nie tylko trzeba być świetnym aktorem, ale też trzeba y, umieć śpiewać. I Austin Butler właśnie w taki sposób zagrał wspaniale Elvisa i też świetnie go zaśpiewał. Taron Egerton wspaniale zagrał Eltona Johna w Rocketman i też go świetnie zaśpiewał. Nawet odważyłbym się powiedzieć, że niektóre kawałki zaśpiewał lepiej niż sam Elton John.
I Timothée Chalamet teraz przepięknie oddał piosenki Boba Dylana. Nauczył się też grać na gitarze. Także wielki, wielki szacun. Film naprawdę bardzo fajny. Mnie się oglądało to bardzo dobrze. Jak najbardziej duży plus. Drugi film, na który poszedłem do kina, to tak na premierę poszedłem, to Towarzysz, stworzony przez Drew Hancocka, który, tak jak spojrzałem, to nie miał tam w swojej filmografii jakichś filmów, które mógłbym przytoczyć. No ale gra tam bardzo znany aktor, a znany z pewnego serialu, Jack Quaid, z serialu The Boys oczywiście. A historia to jest, to jest ogólnie thriller. Para zakochanych przyjeżdża w takie odludzie do pięknego, luksusowego domu, w której są przyjaciele właśnie chłopaka. No i mają się ogólnie tam dobrze bawić. No ale dochodzi do morderstwa. Jego partnerka zabija gospodarza tego domku. Można by stwierdzić, że to, to będzie taki typowy thriller, w którym tam będą próbować to jakoś zatuszować, coś tam zrobić, ukryć. Ale okazuje się, że ta partnerka jest androidem, jest robotem do towarzystwa. I tak naprawdę tyle mogę wam powiedzieć. I jest to ciekawy thriller z kilkoma fajnymi pomysłami, który oglądało mi się całkiem przyjemnie, ale raczej jest to taki film do zapomnienia. Na raz do obejrzenia i do zapomnienia. Na pewno nie jest to film, który obowiązkowo bym powiedział każdemu leć do kina, bo to takie fajne. Nie, tam kiedyś gdzieś tam sobie to znajdziecie na jakiś V O D, obejrzycie i może wam się spodoba, może nie. No i trzeci film. I tu podejrzewam, że będzie długi wykład. No bo oczywiście byłem na Kapitan Ameryka Brave New World. Zazwyczaj na filmy M C U chodzę na premierę, no i tak właśnie też się stało w przypadku Brave New World. Wiem, jakie oceny zbiera ten film, wiem, że ludziom się strasznie nie podobał, wie, wiem, że niektórzy twierdzą, że jest to jedna z najgorszych produkcji M C U. Ja ze swojej strony powiem, że mnie ten film się podobał. Nie powiem, że jest to jakiś najlepszy film M C U, nie powiem, że też jest najgorszy. Jest to poprawnie zrobiony film. Natomiast no jest trochę problemów, które gdzieś tam M C U, e, ma w całym obecnym okresie. Zanim powiem o tych problemach, to może najpierw chciałbym zaznaczyć taką jedną rzecz, że wydaje mi się, że obecnie jest taka bardzo duża moda na hejtowanie M C U, bo ostatnie produkcje, jakie wychodziły, no były dość słabe, a nawet można powiedzieć żenująco słabe. I nie biorę tutaj pod uwagę Deadpool Wolverine, bo ten, powiedzmy, że ten film, on dopiero wchodzi w ten kanon M C U, wychodzi trochę z tego Foxa, takie właśnie jest to piękne pożegnanie z tym Foxem, więc pomijam ten film. Ogólnie ludzie są nastawieni negatywnie w przypadku M C U. Tutaj jest raczej trend na to, że się hejtuje i ja to potrafię zrozumieć, bo wychodzą seriale, które są średnie, wychodzą filmy, które są średnie, więc to nastawienie jest takie, a nie inne. Nie jest też zbyt pozytywne nastawienie do Anthony Mackiego, który gra Wilsona Sama, który ludziom po prostu nie pasuje jako Kapitan Ameryka. On już wcześniej, jak był Falconem, nie był zbyt, po-, zbyt popularny. Ludzie twierdzili, że nie ma jakiejś takiej charyzmy, charakteru, więc jak nagle dostał od Steve'a Rogersa tarczę Kapitana Ameryki, no to ludzie mieli takie nie, no nie, no a czemu nie dał na przykład Bucky'emu? W komiksie Bucky miał, Bucky przecież później był nowym Kapitanem Ameryką. No nie mógł dostać Bucky w M C U y, tarczy, bo akurat w czasie, gdy to wszystko się stało, w czasie, gdy tarcza była przekazywana tej drugiej osobie, no Bucky miał dużo swoich problemów z rządem, z, ze swoją przeszłością, no nie mógł dostać tej tarczy. Musiał ją dostać Sam Wilson, no który w komiksie też tak naprawdę przez moment tym Kapitanem Ameryką bo był, więc nie jest to też coś dziwnego. Natomiast wydaje mi się, że to negatywne nastawienie do tego bohatera, negatywne nastawienie do całego M C U nie pomaga tej produkcji. Myślę, że wiele osób już odgórnie poszło do kina na ten film z myślą, a będzie kolejny średniak. No to z takim nastawieniem ciężko jest zmienić to nastawienie w trakcie oglądania. Ja nie miałem żadnego nastawienia, a już na pewno nie negatywnego. Ja jestem jednym z tych e, może troszkę naiwnie wciąż wierzących, e, że M C U jeszcze się odbuduje, że jeszcze zobaczymy nowe czasy świetności M C U. I tak jak mówię, mnie ten film się podobał. E, uważam, że jest tutaj całkiem fajna historia. Uważam, że są bardzo fajnie, e, zrobione sceny akcji. E, może niekoniecznie, niepotrzebnie, e, twórcy zdradzili tego Red Hulka. Natomiast od razu było wiadomo, że ten Hulk się pojawi, Red Hulk, bo i na plakacie był, i we wszystkich zwiastunach go pokazali. Jest dużo problemów, które trawi M C U i akurat na przykładzie Kapitana Brave New World jest, jeden z tych problemów jest bardzo widoczny, ponieważ włodarze M C U, oni uważają, że każdy fan M C U powinien znać każdy film i każdy serial, jaki jest produkowany. No niestety tak to nie działa. Tak to nie działa, bo, no bo ktoś nie chciał oglądać Falcon Winter Soldier albo nie chciał oglądać Eternals, bo, bo, bo to nie jego bajka. A M C U chce, żebyś ty znał wszystko. Ja jako osoba, która jest mega fanem M C U, nie widziałem Agaty Harkness z seri-, z serialu i nie widziałem Echo. I zastanawiam się, czy w marcu, gdy wyjdzie Daredevil Born Again, to czy na przykład nie będę miał takiego drobnego zmieszania w temacie Kingpina, bo wiem, że Kingpin był w Echo i coś tam na pewno się stało z Kingpinem. Nie może M C U mieć takiej myśli, wiary, że każdy fan M C U będzie oglądał wszystko, bo to nie tak działa. To wyobraźcie sobie, że wychodziłyby komiksy z Marvela i że na przykład co tydzień wychodzi, nie wiem, hipotetycznie dwadzieścia czy trzydzieści różnych zeszytów z różnych serii z różnymi superbohaterami i wy musicie czytać wszystko, bo jak nie będziecie czytać wszy-, wszystkiego, to się pogubicie, bo każdy komiks ma ze sobą jakieś połączenie. Tak być nie może. M C U musi zrozumieć, że niektórzy nie będą tykać się jakichś seriali, bo na przykład nie lubią seriali, albo nie inter-, nie interesuje ich ta, ta postać. Nie będą oglądać wszystkich filmów. M C U musi zrozumieć, że jeśli nawiązuje do innych produkcji, musi je bardzo dokładnie wytłumaczyć w filmie. I Kapitan Ameryka Brave New World właśnie ma taki problem, że nawiązuje do Hulka sprzed ilu? piętnastu lat? Nawiązuje do Eternals, no bo pojawia się Celestianin, który wychodził z ziemi. Nawiązują do serialu Falcon Winter Soldier. M C U musi wytłumaczyć wszystkie te nawiązania, żeby to miało ręce i nogi. E, oglądałem materiał Brody z kosmosu, któremu akurat też ten film się podobał. I akurat Brody, jako że jest bardzo popularny, znany, to tam wiele osób po seansie do niego podeszło, tam porozmawiało i on pytał tych ludzi, e, czy film im się podobał. Bardzo wiele osób powiedziało, że się pogubiło w fabule, bo nie rozumiało, czym jest ta istota wychodząca z ziemi, ten Celestianin, który był w Eternals, bo nie widzieli serialu, bo nie pamiętają Hulka, albo nawet go nie widzieli. No to jest Hulk w ogóle z czasów, gdzie Edward Norton grał Bruce'a Bannera.
M C U musi naprawdę zrozumieć, że nie może stawiać sytuacji w taki sposób. Musi wytłumaczyć, musi wprowadzić jakąś retrospekcję, w jakiś sposób w-, brać pod uwagę, że jakiś procent widzów, i to pewnie całkiem duży, nie wie, bo nie widział jakiejś tam danej produkcji M C U. Szczególnie, że tych filmów już jest tyle. Zresztą to też dobrze wygląda, jak kiedyś znajomy się mnie spytał, czy chciałby obejrzeć, e, Avengersów Infinity War. I zapytał się mnie, czy, e, jako osoba, która widziała jedynie, e, Strażników Galaktyki, czy on może oglądać. No i ja tak zacząłem się zastanawiać i mówię, no dobrze by było, żebyś obejrzał Civil War, bo jak nie obejrzysz Civil War, to nie będziesz wiedział, czemu Avengers jest podzielone na, na dwie części. No ale żeby obejrzeć Civil War, to dobrze by było, jakbyś obejrzał Winter Soldiera, żebyś wiedział, o co w ogóle chodziło w Civil War. Dobrze by było, żebyś też obejrzał Avengersów dwa, żebyś wiedział, dlaczego Hulk był w kosmosie, ale też dlaczego z tego ko- ko- kosmosu spadł i dlaczego Thor był w kosmosie, więc też obejrzyj w sumie y, Thora Ragnarok. I to jest, słuchajcie, takie drzewko. To się to, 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 tak naprawdę nagle się okazuje, że musisz, y, no dobrze by było, jakbyś obejrzał też, nie wiem, Ant-Mana, bo też będzie Ant-Man w Avengersach i to się tak napełnia. M C U musi naprawdę wziąć pod uwagę to, że nie wszyscy oglądają wszystko. I to jest jeden problem, ale jest jeszcze drugi problem i to jest ten większy problem, a mianowicie bardzo tragiczne, słabe, pisane na kolanie scenariusze. Bardzo mnie denerwuje, jak ludzie mówią, że a, bo wszyscy się już przesy-, przesycili tematem superbohaterskim. Ludzie się nie przesycili tematem bu-, su-, superbohaterskim. Uwierzcie mi, że gdyby te serie, te filmy, te seriale były w dobrej jakości, byłyby fajne, byłyby ciekawe, ludzie by nie mówili o żadnym przesycie. Gdyby nagle zaczęły wychodzić dobre filmy, produkcje, nie byłoby mowy o żadnym przesycie. Po prostu muszą być znowu pisane dobre, ciekawe scenariusze z dobrym humorem, z dobrymi dialogami. Ludzie się cieszą, że Robert Downey junior wraca do M C U w formie tym razem doktora Dooma. I ja szczerze, ja się średnio cieszę, bo ja wiem, że Downey junior nic nie zmieni w jakości filmów M C U, jeśli nie będą pisane dobrze scenariusze. Ja bardziej się cieszyłem, jak się dowiedziałem, że wracają bracia Russo, czyli reżyserzy, którzy zrobili świetnych Avengersów Infinity War, świetnych Avengersów Endgame, świetnych, e, Kapitan Ameryka Civil War, świetny, e, Zimowy Żołnierz. Ja bardziej się cieszę, że oni wracają, bo oni to czują i oni nie dopuszczą do średniego scenariusza, No bo Downey junior, no co on może zrobić? On może świetnie zagrać, ale jak będzie słaba historia, to nawet jak świetnie zagra, to to wiele nie zmieni. Ja, słuchajcie, mógłbym na temat M C U bardzo dużo mówić, więc yy, zamknę się już. Tutaj tak już ten wątek o Brave New World jest strasznie długi. Yy, ale ze swojej strony powtarzam, mnie ten film się podobał. Nie wywołał żadnego efektu wow, ale też nie miałem jakiegoś poziomu, nie wiem, zażenowania, jak na przykład miałem po Ant-Manie i Quantumanii. Przejdźmy może na seriale, a w lutym tak naprawdę cały luty przeszedł u mnie na produkcjach animowanych. Na początku obejrzałem pierwszy sezon Legendy Vox Machiny. No i jest to świetna e, kreskówka, przepięknie narysowana jak na produkcję amerykańską.
Our only hope lies in these brave warriors.
What the f***?
Right.
Zabawna, zdecydowanie dla dorosłych, bo i flaki tu latają, i przekleństwa, i jakieś takie insynuacje seksualne, erotyczne. Ale jest to fajna przygoda. Jest to takie klasyczne Dungeons and Dragons, w której mamy ekipę podróżników, grupę takich ludzi, którzy są bardzo chaotyczni, nie do końca ze sobą zgrani, no i przeżywają wspólnie przygody. Bardzo dobrze się to ogląda. Zresztą mamy też komiks Legenda Vox Machiny, już dwa tomy wyszły w naszym kraju i również one są fajne, zabawne, śmieszne i bardzo ciekawe. Drugim serialem, tym razem anime, które obejrzałem i udało mi się obejrzeć w lutym wszystkie trzy sezony, całość, no to był Mob Psycho sto. Jako że, jak wspominałem, jeśli oglądaliście podsumowanie komiksowe, Mob Psycho ma dość kontrowersyjną i ciężką, nie dla każdego podobającą się kreskę, no to stwierdziłem, że dam szansę właśnie anime. Anime w przeciwieństwie do mangi to jest perełka wizualna, słuchajcie, to się ogląda wspaniale, tam są tak przepiękne sceny akcji. I ogólnym podsumowaniem Mob Psycho sto mogę powiedzieć, że jest to wspaniała, wspaniałe anime, bardzo e, dobrze się to ogląda. Anime o przyjaźni tak naprawdę. Myślę, że tutaj to jest e, taki trzon tej serii e, o przemianie, powiedzmy, ludzi, ludzkiej takiej przemianie. Jest sporo żartów, było kilka takich momentów, których nie będę ukrywał, że po prostu parsknąłem i się śmiałem na głos, bo, bo takie to było dobre. Bardzo fajna seria, bardzo polecam. Tak czy siak będę mangę dalej czytał, no bo mam zamówione jeszcze trzy tomy, więc pewnie będę to porównywał właśnie z anime.
I gdy obejrzałem Mob Psycho sto, to wziąłem się za kolejną, za kolejne anime. Tym razem usłyszałem o mandze, która całkiem niedawno zaczęła u nas wychodzić w Polsce i dowiedziałem się, że jest też wersja anime wyprodukowana przez Netflix. Mamy do niej dostęp, nawet mamy polskie napisy. Jest to Delicious Dungeon. Historia <laughs> zakręcona i bardzo oryginalna, ponieważ mamy grupę takich podróżników. Jest taki ni- niziołek, który zajmuje się otwieraniem zamków, jest krasnolud, który gotuje. <laughs> Jest człowiek, który jest takim rycerzem, jest elfka, która jest magiem. I z pewnych przyczyn oni wędrują po lochach. Lochy są zrobione trochę jak taka gra. Jest dużo takich zasad, jeśli graliście w jakieś gry, w jakieś R P G, to, to pewnie dużo smaczków tutaj zrozumiecie i wyczujecie. I zamiast marnować pieniądze, których w sumie nie mają, zamiast wracać za każdym razem, jak się zmęczą z tych lochów na górę, żeby, że tak powiem, się zregenerować, drużyna postanawia, że będą jeść potwory, które pokonują. Więc jest to takie troszkę kulinarne anime. Bardzo zabawne, bardzo przyjemnie się to ogląda. Te potrawy oglądamy, jak te potrawy powstają z tych potworów i to wszystko ma naprawdę ręce i nogi. W sensie ma to wszystko sens. Zdecydowanie polecam bardziej anime w tym przypadku niż manga, bo anime jest kolorowe i tutaj to jedzenie, te potrawy przygotowane są naprawdę przepiękne. Jestem obecnie w połowie tego y, serialu, na gdzieś dziewiątym, dziesiątym odcinku. Odcinków jest dwadzieścia cztery i jest, z tego co mi wiadomo, jest to już zamknięta seria. No dobrze, no porozmawialiśmy o serialach, porozmawialiśmy o filmach, no to został jeszcze jeden y, temat. Gry. Największą premierą lutego wydaje mi się, że był Kingdom Come dwa, czyli no taka jedna z bardzo niewielu gier, która stara się stworzyć realny świat średniowieczny, ale bez żadnych elfów, bez żadnej magii, normalny świat, jaki w średniowieczu mógł istnieć. I to jest gra, która stara się być jak najbardziej realistyczna. I ja przyznam szczerze, zastanawiałem się, czy brać na premierę Kingdom Come dwa, czy nie.
W koniec końców postanowiłem, że jednak nie będę brał, a wszystko dlatego, że no jedynka mi nie podeszła. Jedynka jest na tyle surowa, ona ma być taka su- surowa, ale mnie po prostu ta jedynka nie sprawiała przyjemności, a wręcz mnie irytowała i denerwowała. Uważam, że ta gra ma bardzo kiepski wstęp, bardzo kiepsko uczy gracza, co powoduje, że no niestety mnie to odrzuciło. I żeby się upewnić, że na pewno to nie jest gra dla mnie, dałem właśnie, jak była już premiera dwójki, dałem drugą szansę jedynce. Chwilę dłużej pograłem, ale koniec końców uznałem, że no to jednak nie jest dla mnie. Pogooglowałem jeszcze, dowiedziałem się, że wszyscy, którzy pytali, czy jeśli się odbiłem od jedynki, to czy jest sens brania się za dwójkę, wszyscy powiedzieli, że nie. Że dwójka to jest tak naprawdę dokładnie to samo co jedynka, tylko po prostu jest bardziej dopracowana i bardziej dopieszczona. Oglądałem natomiast dużo różnych filmów na YouTubie, jak ludzie grali i no, jest to świetna gra, naprawdę świetna gra, ona fajnie wygląda i te zasady stworzone, ten, ten realizm, który starają się zrobić, to naprawdę robi olbrzymie wrażenie. Ale tak jak mówię, no nie jest to gra zdecydowanie dla każdego. Wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby na przykład teraz już po premierze, po wielkim sukcesie, bo zdecydowanie gra jest wielkim sukcesem, bardzo dobrze się sprzedała, gdyby twórcy wypuścili albo jakiegoś triala trzygodzinnego, albo jakieś ogólnie demo, żeby każdy mógł sobie spróbować. E, spróbować i sprawdzić, czy po prostu właśnie e, ta gra trafia do mnie, czy, czy nie. No, do mnie niestety nie trafiła. W co ja grałem? Ja w końcu y, zacząłem grać w Dragon's Dogma dwa, które też jest świetną grą i ma dużo bardzo fajnych mechanik. Jest to R P G, y, japońskie R P G. To jest dość ważne, bo y, no, japońskie produkcje są teraz troszkę inne niż amerykańskie. Czasem lepsze, czasem gorsze. Bardzo mi się to dobrze grało przez pierwsze dziesięć piętnaście godzin. Grałem sobie łuczniczką, ale gdzieś w pewnym momencie po tych dziesięciu piętnastu godzinach poczułem takie ogólne zmęczenie, a wręcz brak sensu ciągnięcia tej gry. Historia w tej grze jest dość uboga i ta gra bazuje na gameplayu, ale w pewnym etapie miałem takie uczucie braku sensu eksploracji tego, tego, tego świata. Więc po jakichś dziesięciu piętnastu godzinach odłożyłem mm, Dragon's Dogma. Ja też muszę wytłumaczyć coś, bo mm, ktoś mi może powiedzieć, że, że nie wiem, że jestem marudny albo, albo że tak wachluję tymi grami. Ja nie będę ukrywał, że wraz z wiekiem y, mój taki poziom cierpliwości w grach bardzo, bardzo zmalał. Ja potrafię bardzo szybko odpuścić sobie grę, jeśli jest minimalna, drobna rzecz, która mnie zaczyna męczyć albo denerwować. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że gram w gry już od ponad trzydziestu lat i potrzebuję troszkę więcej, żeby dać się wcią- wciągnąć w grę, czy to już jest kwestia wieku, że ta cierpliwość u mnie w tych grach po prostu jest o wiele, o wiele mniejsza. No ale tak właśnie jest. Dałem szansę Avowed, nowości od Microsoftu, od bardzo znanego studia Obsidian, które zrobiło wiele hitów, ale ja tak podchodziłem do tej gry z dużą, z dużym dystansem, bo akurat mnie te gry od Obsidiana średnio podchodziły. Outer Worlds pograłem około dwudziestu godzin i się znudziłem. Nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Fallout New Vegas. Pentiment, oni chyba zrobili też Pentiment, też mi ta gra nie podeszła. Ten wstęp, który jest strasznie długi i rozwleczony, mnie po prostu zmęczył. No ale spróbowałem Avowed, nie patrzyłem na żadne opinie, oceny, czy się ludziom podoba, czy nie. No i długo nie wytrwałem. Długo nie wytrwałem, ponieważ miałem wrażenie, że system walki w tej grze jest tak niesamowicie drewniany, że postanowiłem, po prostu nie byłem w stanie tego przebrnąć. Najpierw dostajemy jakiś sztylecik, no to, to walka tym sztyletem to po prostu była jedna wielka żenada, no ale ktoś mi może powiedzieć, no ale sztylet, no, no wiesz, no to, to, jaki byś chciał efekt sztyletu. Wziąłem miecz, mieczem też wcale nie było przyjemniej i ciekawiej i lepiej. Na koniec wziąłem księgę z różdżką, bo w sumie taki miałem cel, chciałem być magiem w tej grze. No i niestety to wszystko dla mnie było strasznie, strasznie drewniane. Cały ten system walki po prostu wyglądał dla mnie bardzo, bardzo ubogo. Może gdybym, nie wiem, przetrwał jeszcze godzinę, dwie, może, może bym przyzwyczaił się do tego, no ale, no ale tak się nie stało. No i więc jeśli chodzi o moje podsumowanie growe lutego, to nie skończyłem żadnej gry.
Spędziłem sporo czasu w grach, trochę pograłem w Helldiversów z kolegami, bo gdzieś tam jakieś to nowe rozszerzenia wychodziły. Ale growo ja, tak jak mówię, ja jestem bardzo ostatnio wybredny, jeśli chodzi o gry, bardzo ciężko jest mi dogodzić. I wydaje mi się, że to tyle mojego popkulturowego pierwszego podsumowania mm, miesiąca. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli macie jakieś uwagi, jeśli coś się, chcielibyście się ze mną czymś podzielić, yy, powiedzcie mi, w co wy graliście albo na czym wy byliście w kinie, jakie seriale oglądaliście, yy, czy coś byście chcieli, żebym tutaj dodał do tego materiału, albo że jeśli o czymś mówiłem za dużo, na przykład o Kapitanie Ameryce, napiszcie, napiszcie, co uważacie. Ja bardzo chętnie was posłucham. I to tyle. I do zobaczenia z następnym komiksem.